Witam serdecznie dzisiaj na premierze o królikach. Słuchajcie, kochani, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat historii Śnieżki, ponieważ kończy się ten rok i taki dosyć luźny live, żebyśmy nie musieli dużo zbytnio rozmawiać na pewne tematy. Rozpoczniemy dzisiaj w taki sposób, że porozmawiamy troszeczkę o naszej Śnieżce. Także zapraszam na live'a Historia Śnieżki. Także zapraszam na premierę. Także kochani, lecimy!
Lecimy, lecimy. Na chwilę się wszystko, słuchajcie, wszystko się okaże, będziecie wiedzieli, dlaczego tak, znaczy będziecie wiedzieli, co ciekawego stało się kiedyś ze Śnieżką. Także, jeżeli jesteś chętny i chcesz pooglądać, wejdź tu, nie zapomnij zasubskrybować tego kanału oraz dać łapki w górę razem z dzwoneczkiem. Także zapraszam na premierę. Dobrze, kochani, tylko światło zapalę, bo jest trochę tutaj. Nie wiem, czy to światło coś nam da, ale może trochę oświetli Śnieżkę. Kochani, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat historii Śnieżki. Więc tak, pierwszy, słuchajcie, była taka sytuacja, sami wiecie, odkąd odszedł nasz Maksio, po 2 tygodniach postanowiłam, czy po 3, że wezmę sobie króliczka. Ja zawsze chciałam mieć króliczków facetów. Nie wiem, jakoś tak się lepiej z nimi dogadywałam. Ale w pewnym momencie nadeszła taka sytuacja, że poszłam po prostu, było mi przykro, no po prostu jak odchodzi jedno zwierzę, to chcemy mieć oczywiście jeszcze jedno, prawda? Więc nadeszła taka sytuacja, że pojechałam, poprosiłam mojego kolegę o to, abyśmy pojechali do sklepu zoologicznego w Gorzowie, do Tesco. Na Górczyńskiej było Tesco kiedyś, teraz już tam nie ma. Robią Leroy Merlin. Można sobie język połamać przez takie słowa. I była taka sytuacja, że bardzo chciałam mieć tego króliczka. No i po prostu po kryjomu pojechałam, tata nic nie wiedział. Aż w pewnym momencie weszłam i się pytam, czy macie króliczka. I się pytam, czy to jest samiec. A facet do mnie, tak, tak, proszę pani, to jest samiec, słuchaj, znaczy on do mnie na ty mówi. Tak, to jest samiec, ma na imię Stefan. No to ja mówię, dobra, no to fajnie, nie ma problemu, będę miała. Dałam oczywiście, no kupiłam królika za 80 zł, prawie za stówę by mi wyszło. Ale jakoś mi tak policzył, że nie musiałam tej stówy płacić, tylko równe 90 chyba złotych czy coś.
Czy tam 100, nie, tam mi wyszło, no tak do około, jakoś tak mniej więcej. No i była taka sytuacja, że okej, wzięłam ją, go, bo myślałam wtedy, że to jest on, nie? No i wzięłam do domu, przyjechałam, tata oczywiście nie był zadowolony zbytnio, ale później oczywiście to już był weekend, pojechałam do przyjaciółki mojej. No i my razem z nią. I poprosiłam tego kolegę, żeby mnie zawiózł, no i pojechaliśmy razem. I w pewnym momencie, jak pojechaliśmy do niej, to Śnieżka, znaczy to jeszcze był Stefan, bo ja jeszcze nie wiedziałam, nie? No on po prostu zaczął tak zamiast kicać, to tak chodzić, nie? No i w pewnym momencie, bo siedziałam tam trochę u niej, byłam u niej na weekend, w piątek pojechałam, w sobotę, znaczy w niedzielę wróciłam, kolega po mnie przyjechał. No i okej, po jakimś czasie była taka jeszcze jedna sytuacja, że po prostu, jakby to powiedzieć, no, jeździłam do niej kilka razy ze Śnieżką. Śnieżka już tam oczywiście czuła się jak u siebie, kicała, robiła obroty, gryzła mnie oczywiście, jak to robi czasami do tej pory. Dajcie, bo ona ma tutaj krzywą. O. Ma tutaj, no, chciałam jej poprawić miseczkę. No i tak. Kilka razy do niej pojeździłam. W pewnym momencie postanowiłam, że pojadę do weterynarza, bo już nadszedł czas na pierwszą szczepionkę wtedy. Aż w pewnym momencie była taka sytuacja później, że to mówię do tej weterynarki. Mówię, proszę pani, niech pani lepiej sprawdzi, czy to jest chłopiec, czy to jest dziewczynka, bo coś mi tutaj nie gra. Z wyglądu była dziewczynką, ale tak nie do końca. No, pani doktor oczywiście sprawdziła króliczka i ona do mnie mówi, no tak, to jest Stefania, a nie Stefan. No i się okazało od tamtej pory, że Śnieżka jest kobietą. Aż w pewnym momencie mówię, to już mam imię dla niej, nie będzie Stefania, tylko Śnieżka. No i od tamtej pory została Śnieżką. Po jakimś czasie ciężko było mi się przyzwyczaić, że to nie jest Stefan, tylko Śnieżka. Ale w pewnym momencie wszystko się wyjaśniło, było pięknie, ładnie.
No i wszystko było później cudowne, tak? Po jakimś czasie jeszcze później była taka sytuacja, <laughs> że jeździłam wszędzie ze Śnieżką, bo się bałam ją zostawiać, gdzieś tam z kolegą jeździliśmy autem w ogóle, gdzieś się przejechać, pogadać, tak o, żeby w domu nie siedzieć. No i mówię do niego, czy mogę Śnieżkę wziąć ze sobą. A on do mnie mówi, jak masz ochotę, to ją bierz. No i sobie ją wzięłam, ona jeździła ze mną w transporterku. Jesteśmy papuszki nierozłączki po prostu. Ale czasami, ale oczywiście jak jadę do pracy, to jej nie biorę do pracy ze sobą, nie? Rzecz normalna. No i po prostu w pewnym momencie była taka sytuacja jeszcze, że Śnieżka po prostu zaczęła już bardziej się do mnie przymilać, już była taka wesolutka, fajniutka, już tak zaczęła po prostu przy mnie się lepiej czuć, już widziała, że wszystko w porządku. A oczywiście mój piesek, który ma na imię Dino, na początku nie mógł się do niej przyzwyczaić. Dopiero po jakimś czasie się udało, także no, historia była bardzo fajna. Wiem, że Śnieżka jest króliczkiem mieszańcem. Pół hodowlańcem, pół miniaturką. No, ważyć może więcej niż zwykła miniaturka. Maksymalnie może ważyć do 4, maksymalnie ogólnie króliki tak ważą 3, to zależy od rasy również. Śnieżka, nie chowaj się tam! Śnieżka, wyjdź z tego kibla! No patrzcie, co ona robi. No to jest po prostu wariatka numer 1. No. Aż w pewnym momencie po prostu... Ja się cieszę, że to jest, że mam dziewczynkę teraz. Przynajmniej mam z kim powariować i przynajmniej jak to kobieta z kobietą się zawsze dogada, prawda? No, królik, to zależy też również od rasy różnych, tak? Ja mogę tutaj mniej więcej sobie, ja myślę, że na następnym premierze będziemy mogli sobie, słuchajcie, porozmawiać na temat rasy, znaczy ras i jakie wagi mają różne. Także, kochani, Śnieżka, co ty znowu odwalasz? Chodź tu. No. No i kochani, widzicie, Śnieżka na koniec roku dostała wariacji, nie wiadomo dlaczego, ale na pewno po jakimś czasie jej to przyjdzie.
Kochani, Śnieżka oczywiście może maksymalnie ważyć nawet do 4, bo to jest po prostu mieszanie, tylko po prostu trzeba uważać. Uważać mniej więcej. Albo jeżeli się pomyliłam z tą wagą, to możecie mnie poprawić, bo nie widziałam właśnie maksymalną wagę, ile może mieć, ale jeżeli to jest mieszaniec, to wiem, że waga jest zupełnie inna maksymalna, nie? No. Więc, nie wiem, do 5, do 4 kg maksymalnie może ważyć, tak? Oczywiście nie byłam, nie ważyłam jej, ale oczywiście jak po nowym roku w lutym na kontroli z nią pojadę, z wielką chęcią ją zważę, bo mam ochotę. Śnieżko, wyjdź stamtąd, bo sobie krzywdę zrobisz. Chodź tutaj. Chodź, chodź. Śnieżka. No patrzcie, jaka wariatka. No muszę pilnować. Śnieżka, połóż się ładnie. Leżeć. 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 Leżeć, Śnieżka. No. Także połóż się, Śnieżka. No widzicie, jaka niedobra? Widzicie, jaka wariatka? Śnieżka nie kopie. Widzicie, jak myśli, co ja do niej mówię. No i jeszcze powiem krótko, że Śnieżka jest króliczkiem, który jest naprawdę bardzo kochany. Chociaż czasami ma tam swoje momenty, ale to jest oczywiście samiczka, a samiczki są wredne. To jest normalne. Śnieżka ma niebieski kolor oczu. Ma duże uszy. Duże uszy są oznaką tego, że to jest mieszaniec. Jest bialutka z czarną tutaj kropeczką, łatką na oku. Właśnie tak jak widzicie. Jedno oko ma białe, drugie ma czarne. Oczywiście do weterynarza jeździmy i obcinamy paznokietki, tak? No i kochani, co jeszcze mogę powiedzieć? Malutki ogonek, tak? Bialutka, bialutka, dlatego że Śnieżka. Tak, Śnieżka? Widzicie, ona u mnie ma raj. A właśnie, zapomniałam się pochwalić, co Śnieżka dostała na święta. Ojej. Dostała coś takiego, ale to już troszeczkę pogryzła. Tutaj wkładamy marcheweczkę, a tutaj mamy wejście na sianko. Taka zabaweczka oczywiście. Jeszcze Śnieżka nie wypróbowała tutaj marcheweczki, ale po jakimś czasie jej włożę. I dostała oczywiście jeszcze swoją bardzo ulubioną babkę lancetowatą.
Proszę bardzo, zobaczcie sobie. Tak, widać? Widać. I to jest właśnie z firmy Vita Herbal. Z tego, co ja akurat kupuję siano. Polecam, no 10 zł za to dałam, ale jest bardzo warto. To jest właśnie ta nowa... To jest właśnie ta nowa... Nowy oczywiście z tego po prostu kiedyś robili same siano, a teraz zaczęli robić zioła. Nie wiem, czy zabawki też, ale na razie chyba zabawek nie robią. Na razie zioła robią i siano, czyli jest po prostu taki plus jakby. Śnieżka patrzy w kamerkę, wita się z wszystkimi. No. Życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku oczywiście. Ja też Wam życzę szczęśliwego nowego roku, kochani, abyście byli wszyscy szczęśliwi, abyście spędzili ten dobry czas ze sobą. Ja się powolutku z Wami żegnam. Dzisiaj taki króciuteńki live, znaczy premiera, także dzięki, że byliście, kochaniutcy. Buźka dla Was i widzimy się dopiero po nowym roku, prawdopodobnie 5 stycznia. Jak coś, to informacja będzie na grupie na Facebooku. Także dzięki, że byliście. Życzę Wam spokojnego poniedziałku, nie wariujcie i szczęśliwego nowego roku. Także dzięki i pa!